Boże Miłosierdzie jest tajemnicą relacji Boga do człowieka. Boga, który tak ukochał każdego z nas, że jest otwarty bez względu na to, jaki byśmy prowadzili sposób życia, jak byśmy głęboko upadli w naszym grzechu. Bóg zawsze jak Ojciec pełen miłosierdzia stoi z otwartymi ramionami i czeka. Jest to wielka tajemnica, która dodaje nam wszystkim nadziei i otuchy, że nawet po chwili upadku, po chwili grzechu przychodzi czas nawrócenia i czas powrotu do Ojca. Zachęcamy wszystkich czcicieli Bożego Miłosierdzia, aby wypraszać miłosierdzie nie tylko dla siebie, ale dla całego świata. Powtarzamy to zawsze w koronce do Bożego Miłosierdzia. Czasami umyka nam ten fragment modlitwy, ale chcemy być odpowiedzialni nie tylko za swoje zbawienie, ale także za zbawienie wspólnoty całego Kościoła. Zapraszamy wszystkich do duchowej łączności z Jasną Górą, do wspólnej modlitwy w niedzielę Bożego Miłosierdzia o godzinie 15. Święta siostra Faustyna w swoim dzienniczku napisała, że podczas swojego zakonnego życia była na Jasnej Górze, kiedy przybyła tu do tronu Jasnogórskiej Pani, przez ponad 5 godzin bez przerwy trwała na modlitwie u tronu Jasnogórskiej Pani. Wierzymy, że tu Matka Boża Miłosierdzia dla wielu pielgrzymów wyprasza łaskę przemiany serca.